Hej, witajcie moi kochani na moim kanale, z tej strony Horseway i dzisiaj mamy aktualizację, która się nazywa Obłędne ochraniacze ze skóry. Jakby ja już to nagrałam w piątek, bo wcześniej nie miałam czasu za bardzo. W środę wracałam z majówki, a czwartek kończyłam bardzo późno lekcję, no i też się nie dało. A dzisiaj akurat taki spoko dzień, więc mogę nagrać. Okej, to podczas tego przeczytam wam tą aktualizację. Hej, chcesz zaimponować całemu Jorvikowi swojemu umiejętnościami wyścigowymi? Working Equitation. Zawsze źle to czytam. Porozmawiaj z Mistfall z Louisem, strażnikiem z Jorviku, by podjąć wyzwanie Working Equitation strażników z Jorviku. Ten stały wyścig codzienny znajdziesz na wybiegu w Dundul. Po jego ukończeniu otrzymasz 150 punktów doświadczenia. By wziąć udział w tej rywalizacji, musisz odblokować dostęp do Mistfall i ukończyć zadanie sfotografowania królika de la Violet, przybywającej w Dundul strażniczki Jorviku. Powiększone menu salonu piękności. O, to sobie muszę przeczytać, bo jak w to grałam w to, to nie wiedziałam, o co chodzi z tym salonem. To tak. Zaktualizowaliśmy menu naszego salonu piękności, by oferowało dwie nowe funkcje w oczekiwaniu na naszą przyszłą aktualizację postaci. Gdy przyjdziesz do salonu piękności, będziesz teraz mieć możliwość zmiany wyglądu swojej postaci, a także przyjrzenia posiadanych fryzur i makijażów. To oznacza, że nie musisz wracać aż do swojej stajni, by uzyskać dostęp do tych fantastycznych funkcji. Zobacz mapę w grze, by sprawdzić nasze nowe ikony nożyczek. Widoczne na Jorviku pokazują one miejsca, w których znajdziesz salony piękności. No, jak widzicie, nie da się powiększyć, ale tutaj są takie nożyczki fioletowe. Znaczy białe nożyczki na fioletowym tle. I skórzane ochraniacze. <clears throat> To tego nie muszę czytać, bo tutaj są chyba w globalnym, to już sobie od razu zobaczymy. Albo zaraz. Nie od razu. Powiem tylko, jakie są. Ochraniacze z kożuszkiem, ochraniacze bez kożuszka, ochraniacze z kożuszkiem i kaloszkami z przodu, ochraniacze bez kożuszka i kaloszków z przodu, ochraniacze z kożuszkiem i kaloszami na wszystkich nogach, tylko kaloszki. Okej. Ale mało koni może je nosić. O Jezu, to nie zobaczymy na niej. Ale w sumie to jest Tinker, więc i tak nie zobaczymy. Saldo Star Coins. A to były jakieś ponoć problemy z saldem. Ja nic nie miałam, ale no jest spoko. I jest sklep z bonusami, rękawiczki, jak mi się przypomni, to pojedziemy. I tak, udanego tygodnia cały zespół Star Stable, a w następnym tygodniu będą nowe odmiany umaszczenia i wyposażenia westernowe.
Okej. Ale nowe umaszczenia koni chyba. To czekajcie, wejdźmy sobie do stajni i weźmy jakiegoś innego konika, który może... To ja Morgana chyba nie mam, a Lipicanki mogły to. Więc ja sobie wezmę Lipicana. No i na niej sprawdzę. Gdzie jesteś? Nie pamiętam, jak się nazywałaś, ale gdzie jesteś? Gdzieś tu. O! Voice Queen, królowa głosu. <clears throat> Chodź. Okej, i teraz sobie tutaj przybliżymy do kopytek. I jaki to jest rodzaj? Aha, nie piszę. Ale to są chyba same owijki bez kaloszek. Albo kożuszek to był? Nie, to nie jest kożuszek. To są owijki bez kaloszek. I mamy takie rodzaje, taki biały, tutaj brązowy mamy, taki ciemnobrązowy, czarny. Okej, i tu mamy ochraniacze z kaloszkami z przodu, tylko z przodu. Tutaj z tyłu nie mamy. W ogóle fajnie, że kaloszki dodali, to mi się podoba. To mamy takie pomarańczowe, białe mamy, takie lekko brązowe, takie kawowe jakby. I takie brązowe mocno. I czarne. Tutaj mamy ochraniacze z kożuszkiem i kaloszki także są tylko z przodu. Przepraszam, jeżeli było coś słychać, taki jakiś szum, bo walałam w mikrofon. No i tu mamy pomarańczowy kolor, biały. Ogólnie biały się na niej bardzo ładnie prezentuje, ale dosyć go nie widać. Tutaj mamy taki, znowu ten kawowy, brązowy ładny i czarny. A tutaj mamy tylko kaloszki, co raczej będę tylko w kaloszkach chodziła, chociaż te się też mogą zdarzyć, bo są bardzo piękne. Tu mamy takie i takie kaloszki białe i takie kawowe, a to są kaloszki z kożuszkiem. Dobra. Tutaj brązowe, a tutaj czarne. A tutaj mamy tylko ochraniacze z kożuszkiem. I znowu walłam w mikrofon. Tutaj mamy też białe, ale mi się wydaje, że to jest takie podsiwiałe troszkę. Ale okej. Brązowe, kawowe, a to są brązowe, a to są czarne. Czarne też bardzo ładnie pasują do tego konia. I mamy takie, takie białe, takie kawowe, takie brązowe.
No i takie czarne. No i to tyle, chociaż to też może będę nosiła czasami, bo ochraniacze z kaloszkami to dosyć ładnie wygląda. Na razie nic nie będziemy kupywali, bo nie chcę mi się za bardzo wydawać starcoinsów, jak mam równe. Ja sobie bardziej trzymam starcoinsy na konia. I coś, nie wiem czy na pewno, ale pójdziemy sobie też zobaczyć, bo coś mi się wydaje, że Ayla i Umbra wróciły. Albo wróciły już teraz, albo wrócą w następnym tygodniu. Bo jak czytałam tam coś, to tam było właśnie pisało coś o Ayle i Umbrze, a potem pisało coś o Faramauer i tym drugim. Czekajcie, co my tu mieliśmy jeszcze do roboty? Stępka. Ej, gdzie jest stępka? Sprawdzę na mapie, gdzie mam. A, to tutaj. To pojedziemy sobie zaraz. Na razie sobie pojedźmy do sklepu z bonusami, zanim pamiętam. A czy teraz są jakieś konie na emeryturze? A w ogóle popatrzcie, tu jest jedna postać nieodkryta, to pewnie będzie ktoś z przesmyku diabła. Albo ta czarownica Wala. Chociaż z nią już się znamy, ale możemy ją wpisać do swojego dziennika. W ogóle polecam sobie te opisy postaci tam czytać, co nasza postać zapisuje, bo niekiedy może być bardzo zabawnie. Aha, przejechałam tamtędy i nie zobaczyłam. Ale ze mnie bambik. I tu są rękawiczki chyba. Oj, mam tylko 3 miejsca w inwentarzu. Tak, rękawiczki. Ładne bardzo. Fajny zestaw dawają. <clears throat> No i teraz tam pojedźmy. O Jezu. W ogóle, jak będą dodane te fryzyjskie smoki, to ja chyba jednego nie mam. I to jest chyba ten czerwony. Bo Ailę i Umbrę mam. No mówiłam, że są dodane. Nie, ale czemu o tym nie napisali w aktualizacji? Chyba że ja nie przeczytałam. Ale no widzicie, tą gościówę mam. I tego gościa mam. Nawet sesja jest. A kotki mam. Znaczy liska i kotka. <gasps> Nie mam kotka. Liska też nie mam?
I na pewno? Mi się coś wydaje, że ja je miałam. Ej, czekajcie, sprawdzę i tu wrócę. Ej, ja ich na serio nie mam. Nie wiem, ale mi się zdawało, że ja je już kupywałam. Ale to mi się tak chyba tylko zdawało. No to jednak będziemy zmuszeni dzisiaj wydać te Starcoinsy, no i chyba sobie jednak kupimy te jakieś kaloszki czy ochraniacze. Bo jak już będę miała naruszoną tą piękną kwotę 12 tysięcy, to raczej już tam wydam coś. No, 450, dziękuję już na powitanie i kolejne 450 to już 900 jest, więc jeszcze stówka nam została. Oje, 11100. Ej, też fajne. Więc nie wiem, czy ja kupywać, czy nie kupywać. Kupię. No przecież te Starcoinsy mam przeznaczone na nagrywanie, więc pusto się tu zrobiło. I pewnie zaś tego konia będę trenowała wieki, bo mi się nie chce robić tych wyścigów. Bo jak mi się tylko będzie chciało, to ja robię tylko te, gdzie jest dużo PD i są takie fajne, no typu Moorland właśnie, czy tam u Baronowej na torze. To teraz jedziemy do Dudul. W ogóle jak będzie mi się chciało, to tam my na tej majówce byliśmy w takiej stajni fajnej, to no mówię, jak będzie mi się chciało, to wstawię wam jazdę z mojej perspektywy. <clears throat> Bo jak kupię sobie taką lepszą kamerkę, bo na razie mam GoPro, no 4K, bo 4K, ale jednak wolę taką normalną kamerkę, to będę wam nagrywała w różnych miejscach. Okej. A czemu? Co jest? Okej. O, ktoś nowy. Cześć, jestem Louis. Tak się cieszę, że tu jesteś. Czuję się, jakby stał tu całkiem sam od początku świata. Inni strażnicy czasem wpadają, żeby poćwiczyć, ale to trochę mija się z celem. Celem? Co masz na celem? Strażnicy w Mistfall dają z siebie wszystko, żeby chronić środowisko, ale słabo nam idzie poznawanie nowych osób. Rzadko pojawiają się nowi jeźdźcy, więc zaczęliśmy na naszym wybiegu prowadzić treningi dla wszystkich. Mam zarządzać tymi treningami, ale przychodzą tu wyłącznie strażnicy. Jednak super, że teraz mamy ciebie. Kogoś spoza naszej społeczności. Bardzo dobrze, że nie jesteś stąd. Rzecz jasna, hehe.
Błagam, powiedz mi, że chcesz wziąć udział w naszym treningu. Nie zostawiaj mnie tu samego. Mistfall to najspokojniejsze miejsce na całym Jorviku. Może więcej ludzi zda sobie z tego sprawę, kiedy przyjdą spędzić tu trochę czasu. Czasem ja się zawsze w Mistfall gubię. Rety, okej, to się naprawdę dzieje. Ktoś, kto nie jest strażnikiem, przejedzie się po moim torze. To nasz podstawowy tor Working Equitation. Mocna więź między strażnikami a końmi jest absolutnie kluczowa, więc ćwiczmy na tej arenie, żeby się upewnić, że nasze zwierzęta są gotowe na prawie wszystko. Stawisz czoła temu wyzwaniu? Fajnie, że jest jakiś PD do postaci, bo no przyznajmy, mało mi już brakuje do 22 levelu. W ogóle jak ja niekiedy patrzę, to niektórzy gracze mają już nawet po 24 level. Naprawdę, oni chyba od samego początku musieli grać. A ja gram tu chyba zaledwie 2 lata, a w tym roku będzie 3, chociaż nie wiem. Fajny wyścig, taki spokojny. Tylko ja dobijam wszędzie. I krótki przede wszystkim, to też jest plus. Masz zadatki na strażnika, to znaczy moglibyśmy się od ciebie dużo nauczyć, ale cieszę się, że nie należysz do naszego grona. Może przestanę już mówić. Okej, czyli to tyle. To tylko tyle z tej aktualizacji. Może pocieszę was tym, że jeszcze kupimy te ochraniacze. Okej, to teraz mamy 100 SC. Jak kupię dwa, to już będzie 80, to potem jeszcze coś za 20 SC kupię. No i będzie po. To najpierw może zacznijmy od tych tutaj, bo one są na każdą, na każde kopyto. I które by tu kupić? Bo ogólnie to wszystkie są piękne, ale kupię jedno to i jedno coś innego. Więc może jak na razie kupię czarne, bo czarny się tak do wszystkiego wpasuje. I teraz może kupię same kaloszki. I kaloszki też raczej kupię czarne.
Tak. O, z kożuszkiem są. No to czarne jak najbardziej. I teraz poszukajmy coś za 20 SC. Ze sprzętu dla konia. Najniższa cena. I za 20 co tu mamy? Co nam zaoferują za 20? Okej, mam nadzieję, że będzie coś za 20, a nie za 19, żebym nie musiała potem szukać znowu. O, są jakieś owije czy takie rzeczy. Tutaj mamy rzeczy za 20. Owijki i różne torby na siodło. Taka ta jasna jest taka fajna. Knikowa. A ta też jest ładna bardzo. Bo jest taka bardzo taka bardziej granatowa, ale kupuję tą. Więc zostało nam 11 tysięcy starcoinsów. No i teraz, jeżeli wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie. No i do następnego odcineczka. Pa! Pa!